Trochę skamem, ale tak mogło być generalnie, bo jak kogoś opluła, to nie musiała ci się tym też chwalić.
Znaczy- Jest wstydliwa i mogła jej nie chcieć powiedzieć, ale to też mogłaby nie chcieć jej powiedzieć teraz, a poza tym nie zamienić ani słowa już więcej z kimś, z kim chodzisz 3 lata do gimnazjum.
Nie pamiętam tej historii, ale myślę, że byłaby w stanie to zrobić.
Pora ocenić.
No dobra,
Wybierz mądrze, wybierz mądrze.
3, 2, 1. Fałsz.
Chciałem was zrobić! Chciałem wam mówić, że fałsz!
Tylko ty?
Jak fałsz, jak fałsz!
Wera jeszcze.
Ja się cieszyłam!
Ej, ale tu jest wysoko dzisiaj!
Wysoko, no to jest wysoko.
Ej, ja miałam lagę, ja myślałam, że dobrze pokazałam. Dobra,
Dobrze pokazałam.
Miałaś laga, no.
Lecę.
Wera, nie w tą stronę!
Nie w tę bańkę! 100% win ratio.
Dobrze idzie, dobrze idzie, dobrze idzie.
No to teraz ja was dojadę, słuchajcie. Wika opowiadała historię miłosną, więc ode mnie również historia miłosna. Gimnazjum.
No fałsz. Chyba że chodzi o mnie.
Gimnazjum, pierwsze próby flirtu i wiecie, o co chodzi. Napisałam do pewnego chłopaka, kocham cię, żeby zobaczyć jego reakcję, wiecie, o co chodzi. Potem udawałam, że to nie miało być do niego, no kto tak nie robił, moi drodzy. I teraz prawda czy fałsz?
A na jakim komunikatorze?
SMS.
Dobra, SMS już mogły być wtedy.
Nie, no ja pisałem z Werą, ja z Werą zacząłem chodzić przez SMS-a, więc pisała SMS-y.
Skąd miałeś numer do niego?
No nie wiem, podał mi chyba. A co to za chłopak? Ja nie powiem. Prawda?
Było tak?